Dbanie o opony stało się banalnie proste. K dwa Bold to środek do pielęgnacji opon, nadaje im naturalny wygląd, a dzięki swojej hydrofobowości odpycha brud i opona pozostaje czysta na dłużej. K dwa Bold występuje w dwóch opcjach. Opcja z atomizerem dla dokładniejszego zadbania o oponę i opcja, opcja w sprayu dla szybkiego, y, nabłyszczenia i konserwacji opony. Po umyciu samochodu na bezdotykowej myjni warto zadbać o koła w samochodzie. Do mycia felg, y, idealnie nada się K dwa Roton, a do pielęgnacji i konserwacji opon K dwa Bold. Specjalnie dla Was zrobimy szybki teścik, tak zwaną pięćdziesiątkę, abyście sami zobaczyli, jak to działa. Specjalnie dla Was szybka pięćdziesiątka. Pamiętamy, żeby przetrzeć, jeśli wolimy efekt, y, większego błysku, zostawiamy na parę chwil, jeśli wolimy efekt, y, satynowy, docieramy od razu. No tak wygląda efekt K dwa Bold w sprayu. K dwa Bold to nie tylko pielęgnacja, ale również konserwacja opony. Opona jest narażona na wszelkiego typu zanieczyszczenia, a dzięki K dwa Bold mamy problem z głowy. Teraz zaprezentujemy K dwa Bold w atomizerze. W przypadku atomizera ważne jest, żeby rozprowadzić produkt, który bardzo ładnie pachnie, ściereczką mikrofibrową albo aplikatorem. Możemy też przy okazji przetrzeć felgę, nic się nie stanie. A efekt końcowy wygląda tak. Opona jest zabezpieczona i wygląda jak nowa. K dwa Bold to środek nie tylko do opon. Świetnie nadaje się również do czyszczenia i pielęgnacji gumowych dywaników. Tak samo jak w przypadku opony, nanosimy produkt, docieramy szmatką Musimy poświęcić troszkę więcej czasu, no bo jest więcej zakamarków. I sami już widzicie, że dywanik wygląda jak nowy, a przy okazji ładnie pachnie w samochodzie. A teraz subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, a uzyskasz informacje o nowych filmach na naszym kanale.